Ogromna radość i satysfakcja. Dwa kluczowe dni dla realizacji największego w Polsce projektu energetyki odnawialnej, największej farmy wiatrowej morskiej, która będzie budowana na Bałtyku. Wczoraj podjęliśmy ostateczną decyzję inwestycyjną. Kontrakt będzie realizowany. Projekt jest zamknięty z punktu widzenia pozyskania finansowania i rozpoczynamy fazę jego realizacji. Pozyskaliśmy ogromne środki, pięć i pół miliarda złotych z Krajowego Planu Odbudowy i ponad dziewięć miliardów złotych z banków komercyjnych. Ogromny sukces. A dzisiaj w obecności premiera Rzeczpospolitej, w obecności ministrów naszego rządu będziemy celebrować rozpoczęcie fazy realizacji tego projektu i jesteśmy zaszczyceni, że takie grono będzie uczestniczyć wspólnie z nami i wszystkimi ekspertami, którzy przygotowywali ten projekt w rozpoczęciu fazy budowy.
I would actually dare to say that this is a historic moment for Poland. Uh, it's the first uh, major scale offshore wind farm that we are taking F I D on today. I am very, very proud of the Ørsted team who has worked on this, uh, project over the years. I'm very, very grateful to the P G E team for the collaboration, and I am confident about the future for this project in Poland.
W tym miejscu chciałbym podziękować wszystkim, którzy są tak mocno zaangażowani w realizację tego projektu, zespołom projektowym, naszym pracownikom, pracownikom firmy Orsted, zarządowi firmy Orsted, który okazał się wymagającym, ale bardzo lojalnym i merytorycznym partnerem. Mamy to, bardzo się cieszymy i przystępujemy do budowy farmy wiatrowej Baltica dwa.